Siemaneczko, <clears throat> sieman, siemaneczko widzowie. Ja jestem Kamilos. Dzisiaj ja, nagrywam, dzisiaj ja nagrywam ocenianie. No i jak widzicie, promowanie i oczywiście oceni... Czekaj, co? Ocenianie, no. Jak dałem pewnie, co nie? Promowanie kanału i oczywiście ocenianie jest live, wbijesz. Pewnie, że, że wbijesz, co nie? Nawet miniaturka jest. Kurde. Shit, czy ktoś jest na tym streamie? Niech napisze na, yy, na czacie. Dobra, kto jest na live'ie? Przypnij wiadomość. U, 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 u. Jest tutaj. Rozrywka? Może być. Muszę tak samo tutaj wejść, w sensie tutaj. Mogę tutaj wejść, czy tam to się zapisało? A. Czekaj, co? A, nie wiem, po co kozak to zasubskrybował Kromkę, no i w sensie to ja Origama, ale on bił dwieście subów. Muszę zobaczyć. sto osiemdziesiąt siedem? Czekaj, co? Dopiero miał dwieście subów. Nie, okej, let's go. Pewnie, że tak. Nieważne, y, idziemy na nasz kanał tutaj, żeby tutaj było, żeby, żebym widział, ile tu jest. Jedna ogl- oglądająca osoba.
Kozak to zasubskrybował.
Subskrybowała Kromkę, no i w sensie to... Mm, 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 mm.
No nie wierzę, co on znowu odpierniczył. Dobra, ktoś jest na tym live'ie? Jak ktoś jeszcze nie był na początku, to jestem ja, Kamilos. Bo Kozak dzisiaj nie będzie robił live'a, bo ja dzisiaj robię. Przyznać się, kto jest na czacie. Napiszcie jeden, jak jesteście. Jak, jak dwa, to nie. W sensie, dobra, jak jest jeden, jedna osoba, znaczy jak ktoś jest w ogóle, to pisze jeden. Tyle. O to was proszę. Czubika w, gó- w górę oczywiście trzeba dać. Jak myślicie, fajna miniatura? Napiszę do, do Kozaka. Okej, co? Aha, bo dzisiaj nie pisałem tam nic, bo tam, bo tam kazałem. Aha, dobra, nieważne. Mm, mm, mm. Dwie osoby oglądają. I ktoś dał łapę w górę, dziękuję wam. Ale to jest, nie rozumiem. Jak ja robię live'y, to tylko jakaś osoba przychodzi i po prostu potem idzie. Jak robi Kozak live'a, to oczywiście po czterdzieści osób jest. Kurde. Jak jest ktoś na czacie, to napiszcie jeden. No, wyłączę nawet na chwilę ekran. No nie wierzę. Dobra, już tutaj mogę ekranik wyłączyć. A już sobie przeczytam. A tu jeszcze nie ma, aha, tylko tutaj może być. Siemanko, ocenisz mój najnowszy trap, dałem subika i łapkę. Kiedy dałeś subika i łapkę? Czy jest na, czy jest na publicznym, czy może jest na prywatnym jest ten subik? Bo łapę, może, łapę to chyba ty dałeś. Będę tutaj po prostu czytał. Może tu jest spóźnienie, kurde. E, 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 polubienie jest jedno polubienie. Oprócz mnie chyba. Nie wiem, jak to się liczy. Ale oczywiście jak zasubowałeś się i tak y, normalnie, no to ym, no to daj li, w sensie yy, shit. Yy, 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 muszę cię muszę cię wyszukać tutaj tak normalnie. Już widać, nie widać.
Yy, czy to jesteś ty? Tak, to jesteś ty. I który to jest ten trap? Free trap. To jest to? Jesteś jeszcze na live'ie? Dwie osoby i upadło i zero osób! Czemu jak kozak jest? To kurde... To kurde jest po czterdzieści osób codziennie na jego kanale. A tutaj jak ja, na przykład ja robię, to kurde jakaś osoba wchodzi, później pisze, żeby ocenić kanał, później se idzie. Pięknie. Fajnie kozak wy, wytrenowałeś. Jak to oglądasz powtórkę, czy tam coś, czy tam teraz oglądasz. Czemu moje hasło do telefonu nie działa? A okej, działa. E, e, e. Czekam na was, jak ktoś jest, to pisze jedynkę. Jedynkę. Gdy ludzie się jeszcze muszą schodzić. Wchodzę tutaj i tu na przykład jest tutaj i nie jest napisane. Czemu to nie wiem. Log. Są dwie łapy w górę. Kurde! Coś się chyba czat zepsuł. No proste, że się zepsuł. No, nie no, proste, że się zepsuł. Nie no, proste, że się zepsuł czat. Czemu się zepsuł? Nikt tego nie wie. Jest ktoś tutaj czy nie?
I co? Jak ja napisałem... Czekaj, co? Czy ktoś mi może to wyjaśnić? Mamo, czy jesteś na moim koncie? I pi- piszesz siema? Czy kto mi tam pisze? Dobra, nieważne, usuwam to. Nie mogę, ktoś się wkradł na moje konto i jeszcze tutaj... Jeszcze tutaj nikt nie odpowiada. Czemu tak jest? Czy ktoś tu jest? Pytam się, czy nie. Nie wiem, czy to... To jest chyba to.
Kiedy się łapię ziomkami bezszelestnie słychać szelest Samary dzwoni komura mówi nienawiść, wszędzie wypisane piktogramy.
No pięknie.
Ci się nudzi, załóż se laczki, przejdź sobie w nich Gibraltary. Jak chcesz me buty, lepiej nie patrz w oczy, bo nieświadomie cię opętamy. To samo gówno tutaj się toczy, idę ledwo po mieście wydrapowany. Naucz się morda ciszej tu kraczeć, jak nie chcesz konfrontacji z karmami. Wiem, że jedno oddychania własnych osoczy, przynajmniej to mogę sobie tutaj z wami. Możliwym jest na prostej zboczyć parę skrętów własnych tu mam. Jestem kimś, nikim sobą, jestem
Proszę, że to teraz słuchamy. Proszę, że teraz słuchamy.
Kiedy się łapię ziomkami bezszelestnie słychać szelest Samary dzwoni komura mówi nienawiść, wszędzie wypisane piktogramy. Gdy ci się nudzi, załóż se laczki, przejdź sobie w nich Gibraltary. Jak chcesz me buty, lepiej nie patrz w oczy, bo nieświadomie cię opętamy. To samo gówno tutaj się toczy, idę ledwo po mieście wydrapowany. Naucz się morda ciszej tu kraczeć, jak nie chcesz konfrontacji z karmami. Wiem, że jedno oddychania własnych osoczy, przynajmniej to mogę sobie tutaj z wami. Możliwym jest na prostej zboczyć mi parę skrętów własnych tu mam. Jestem kimś, nikim sobą, jestem czymś, niczym fobią własną swoją. Mam w oczach odbity motłoch, który mnie otacza. Wchodzę z dachu, krzyczę pozdro, bypass, żadna strata. Obwiniemy kurwę folią, wjebiemy do bagna. Jakaś baba mówi pomoc, proszę straż pożarna. Z drzewa tam poryty pazdan krzyczy jestem Tarzan. Na jednej z gałęzi siedzi kurwa ale rajza. Z okien już wszyscy sąsiedzi, jeden robi mordą touchdown. Chyba w nocy cię odwiedzi, bo nie umie latać. Skoro boisz się spowiedzi, jakiś ciebie hastla. A jak znowu cię naleci, no to zacznij łatać.
Wszystko jest git, bo spaliłem bata. Ledwo co widzę i wszystko mi lata. Dam ci twoje życie, ale kurwa na ratach. Ty dam ci spokój i wypierdalaj. Jebiemy ten świat, fajnie jakby spłonął. Palę sobie bat i w kosmosie jestem głową. Uświadom sobie, że twoja śmierć to żadna
Zaraz jakby co to ocenia, jak jest jeszcze coś na tym live.
kurwa tu zajmuję się dostawą i kurwa jakbym był wodą. Suko, we mnie nie ma uczuć, jakbym wjebał oksykodon.
Hejka, witam Was wszystkich na moim kanale, to jest moja gorąca szesnastka. Dziękuję za nominację. Za dzieciaka coś śpiewałam.
Mm-mm. To nie śpiewamy. Znaczy nie wiem, co to jest w ogóle. I, no fajnie. Eee, dobrze by było tylko, że z przekleństwami, a tutaj jest taki jakby trochę dzi dziki, czy po prostu taki jakby oswojony, ma mamowany, mamowaty. No, ja ci tutaj daję y, mordo siedem na dziesięć. Ile tu komentarzy jest? Czyli tu komentarzy nie ma. Czekaj, co? A, dyskusja. Czy mi się to nie wczytujesz po prostu? Nie mogę ci tutaj napisać komentarzu ani nic, ale ci daję siedem na dziesięć. Czekaj, co? Znowu ma... Czekaj, co? Wbijaj na jego live'a mi. Trzy miesiące... Czekaj, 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 co? Oli... Kurde, nie wpisuję się, dobra, nieważne. Jest ktoś na tym live'ie, czy nie? Dopiero były dwie osoby. Promowanie kanału... Oli Game. O co chodzi? On z kolejnego live'a odpalił? Wejdę se tak. Wejdę se... Nie, nie ma, nie ma tego kanału. Czekaj, co? W sensie ma kanał, ale... Dobra, nieważne. Nie ma tutaj nikogo. Czy moja kamera jest włączona? Nie. Się już wystraszyłem. Oli Games.
Hmm. Czemu jak jest kozak, to jest multum ludzi, a jak ja nagrywam, to nie ma multum ludzi. Aż do niego, do niego napiszę. Nie no, jest aktywny, oczywiście jak ja tutaj piszę, to oczywiście musi być aktywny. Eee, e, e. I no, napisałem do niego, jest aktywny, a nie spojrzał, nie no, fa- fantastycznie. Jest tu ktoś, są dwie osoby. Proszę, niech ktoś napisze, niech ktoś napisze coś, jakieś chce promo, czy może ocenię, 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 ocenka kanału. To teraz zwariuję, jak będę siedział do piętnastej godziny rano, no, do jutra. Ja pierniczę. Dwie osoby, no proszę was. Byćcie rozsądni. Nie wiem, da się może... Czekaj, jak, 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 jak ja teraz jestem na kamerce, to kurde, ja jest, jestem teraz w raju. W sensie, no wiecie, o co chodzi. Ale chyba raczej nie. Fajnie. Czemu jak jest kurwa? Nie powiedziałem tego. Promowanie kanału, ja pierniczę. Um, um. No i tak to bardziej wyskoczyły się. E, to, chcę to.
Wystarczy tego siedzenia przed komputerem. Dziel się słońcem.
Spieprzaj z tą reklamą.
W internetach warto gromadzić zasoby, najlepiej w moim I N G.
Są tak samo. Jeden milion. czterdzieści dwa miliony wyświetleń! Co jest? Co jest?
Ej, jakby to by był mój kanał, miałem czterdzieści dwa miliony wyświetleń, a tylko milion subskrypcji, to jestem w kurde w dupie czarnej. Nieważne. To nasz log, tak to robi ekipa. No są dwie osoby, powiedzcie coś! Na czacie nie czekać, co? Ekipa. Dwie osoby, czekaj, co? A okej, dobra, nieważne. Ekipa, o, ekipa, u, ekipa, u.
Gramy pod tym samym logiem, za ekipę skoczyłbym w ogień. Razem dwa, cztery na dobę, ludzie ci sami, choć miejsca są nowe. Nieważne chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat.
Dwie osoby, no please, jak ktoś niech napisze coś na czasie, mnie to zaraz wkurzy, że jestem kurde na... Ja jestem kurde na, takim, na tym kanale, nagrywam, tyle, nic. I z jedna osoba, ja pierniczę. Nasze domy, nasze kroki. No kurde, ja zaraz zwariuję. Czy to jest... A do mikrofonu nie ma? Czekaj, co, czy teraz była kamera włączona? Nie, nie ma kamery. Jakby była kamera włączona, to ja jestem kurde w, w czarnym pupsku. No i znowu jest dwie osoby. No we, weźcie coś napiszcie na czacie, nie bądźcie martwi. Weź, weź nawet skopiuję ten link. Y, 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 y. Nie patrz tutaj mi. Dobra, nieważne. Eee, godzina.
Yy, tak. Mm, kolega, może on wpadnie na, kan- na ten. Yy, gdzie on jest? Chyba go pociulowało. No jeszcze kurde, mi się Messenger zepsuł. Jest, jest, wyś tak, dobra. Kurde. No kurde, ja nie wiem, nie. Ten mój komp to jest kurde jakiś diabeł. Stańcie ze mną cały skład, a to nasz rok, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład, a to nasz rok, tak to robi ekipa, ekipa. Całą noc tańczy, musi odsiepać, to nasz rok. Trzeci sezon, ekipa, e, ekipa, o, ekipa, a, ekipa, mm, ekipa, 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 o, ekipa, o, ekipa, ekipa. Apokalipsa! Nie żartuję. Nie, to będzie spoko. Może trochę to zmniejszę. Jeszcze troszkę to może zmniejszę. O, dobra. Nie, to jest S. Jakby to było jeszcze tutaj dałem po drugiej stronie. Jak to obrócić? Mm, czekajcie chwilkę. Nie patrzcie na moje tło. Jaki dopek? Jaki dopek? Pociulowało was? To chcę.
Wystarczy tego siedzenia przed komputerem.
Ja pierdzielę.
Ciesz się słońcem.
Ja napiję się coś mnie to zaraz...
Interneta?
Kurwa, nie no, jakieś reklamy mi się włączają.
Najlepiej w moim I N G.
Całą noc tańczy ze mną cały skład, a to nasz blok, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład, a to nasz blok, tak to robi ekipa. Ekipa. Tańczy się patrz, to nasz blok. Trzeci sezon ekipa, e, ekipa, u, ekipa, u, ekipa. Ekipa, ekipa, opa, u, ekipa, u, ekipa. Nie, może być tak? Nie, to jest spoko. No, co tam czat? Fajnie zrobiłem. Czemu nikt nie pisze? Co jest? Habu. Nie, to jest spoko teraz. Nasze domy, nasze fury, nasze domy, nasze rumy, domy, nasze ludzie. Ekipa nanosi, ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład, a to nasz blok, tak to robi. Nie, ja tylko to załatwię jeszcze z drugiej strony i mega. Teraz, to chyba teraz laguje. Teraz chyba laguje, co nie? No teraz, teraz laguje, shit. Co ekipa, e, ekipa. Wyłączymy ten ekran i ten obraz. Ekipa, ekipa, ekipa. Teraz laguje? Nie, nie laguje. Czekaj, co? Ekipa. Nie no, halo, jest ktoś. No jest dwie osoby znowu. Nie no, proszę was. Robię specjalnie dla was live'a, żeby oceniać kanały i tak dalej. A wy się tak... Y... A wy się tak odwdzięczacie?
E, no ja kończę tego live'a. Pieprzaj stąd. Dobra, siema widzowie, nikt nie chce, no to nie. Ja idę robić live'a na, znaczy odcinek na mój kanał, w sensie na mój kanał chyba. E, no kurde, nikogo nie ma, no. Było mi miło, ale to był mój pierwszy i chyba ostatni live. W sensie, jak tu będzie, jak tu będzie pięć, jak tu będzie pięć, te pięć, właśnie te pięć lajków, będę patrzył i będzie po jednym, i każdy da po jednym komentarzu. Chociaż po prostu napiszcie, chcę kolejny, chcę kolejny live. Hashtag chcę kolejny live. No wtedy, jak będzie to, no te pięć komentarzy o, z hashtagiem, to co ja mówiłem przed chwilą, no to wtedy i robimy, robię ten, wtedy robię y, kolejny live, bo tutaj nikogo widzę, że nie, w sensie, w sensie jest, no ale osiem, osiem wyświetleń. No to dobra, ja się z wami żegnam, nara. Albo jeszcze wam powiem, żeby zasubskrybowaliście ten kanał, bo będziemy lecieć po więcej, jak nie, no to do widzenia. W sensie siema.